Panie Zygmuncie, jest sprawa, czyli telefony, które odbieramy od Was z prośbą o rozwiązanie jakichś tam zagadnień, które tyczą się zamówień publicznych. Dzisiaj na tapetę bierzemy podpis kwalifikowany, ale podpis kwalifikowany w takim ciekawym dosyć wydaniu, w którym będziemy mieli do czynienia z plikiem, który ma być podpisany przez dwie osoby. I teraz cóż takiego się w tym pliku dzieje? Sam plik składa się z kilku, może kilkunastu dokumentów, które są zeskanowane w jednym pliku właśnie zawarte. No i teraz dwóch reprezentantów składa swoje podpisy. Pierwszy reprezentant sumiennie na każdej stronie, w każdym wypunktowanym miejscu, na końcu każdego z dokumentów znajdujących się w tymże pliku podpisuje, umieszcza swój znacznik graficzny jeden, drugi, piąty, dziesiąty raz. Natomiast drugi z podpisujących łapie ten plik, podpisuje go raz. Czy to dobrze, czy to źle? Oczywiście, że dobrze. Musimy pamiętać o tym, że jeżeli podpisujemy, to podpisujemy pliki, a nie dokumenty. To, że w tym pliku znajduje się szereg dokumentów, nic nie szkodzi. Od przybytku głowa nie boli. Mogłoby tam być i 50, i 100 podpisów. Ważnym jest, żeby plik był podpisany przez tych, przez których podpisany ma być. Zatem, jeżeli te dokumenty znajdujące się w pliku, chociaż jest ich tam dużo, miały być podpisane przez dwuosobową reprezentację, przez dwóch w tym przypadku panów, którzy powinni te podpisy złożyć, to wystarczyłoby, żeby każdy z nich podpisał się raz i jest dobrze. A z czego wynika to multiplikowanie podpisów, ta chęć do podpisania każdego jednego dokumentu? Może wynikać z dwóch rzeczy. Może wynikać z niezrozumienia zasad korzystania z podpisów kwalifikowanych i z tego prostego faktu, który powinniśmy zawsze mieć przed oczyma, że podpisujemy jednak mimo wszystko plik, a nie dokument. I podpisując plik, podpisuję wszystkie dokumenty w tymże pliku zawarte. To po pierwsze. A po drugie, niekiedy ten problem jest przez was, przez zamawiających. Czasami to wy go generujecie przez stawianie wielokropków w tych wzorach dokumentów, wielokropków na dole każdego jednego dokumentu, w stopce każdego jednego dokumentu wielokropek podpis.
Jaki podpis? Nie ma żadnych podpisów, nie ma żadnych wielokropków, nie ma żadnych konieczności nanoszenia żadnych znaczników graficznych. Te wielokropki są niepotrzebne. Usuńcie je, proponuję ze swojej dokumentacji. Warto dodać adnotację, że niniejszy plik łamany na dokument powinien być podpisany podpisem kwalifikowanym przez osoby uprawnione do reprezentacji podmiotu i to jak najbardziej wystarczy. Zrezygnujmy z tych wielokropków, nie utrudniajmy życia sobie i wykonawcom. A jeżeli będziecie mieli wątpliwości, jeżeli trafiliście na problem pod tytułem, czy to dobrze, czy to źle, ile tych podpisów ma być naniesione, wystarczy, że dany plik jest podpisany przez reprezentację, ilu osobowa by nie była, wystarczy, że ten plik jest podpisany raz. I oto jest problemu rozwiązanie. Trzymajcie się dzielnie, elektronizujcie śmiało i do zobaczenia.